Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym poradniku. Tutaj pan Lucjan ma problem, ponieważ nie chce mu się włączać komputer po zainstalowaniu oprogramowania Office 9.7. Był tam poprzednio wgrany Windows 95. On tam dalej jest. Komputer nie chce działać. Teraz podłączymy i sprawdzimy, co tam w nim jest. Nie tak. Jeszcze klawiaturka jakaś. Takie wejście. Monitor. Na myszkę. No, musi być trochę inne wejście na myszkę. Tutaj gdzieś taką myszkę powinienem mieć. O, jest jakaś myszka. Microsoft powinna działać. Takie dosyć ciekawe wejście. O, na COM. Wpinamy. I jest. Już chyba wszystko. A nie, jeszcze dźwięk. Odpalamy. Jeszcze zapomniałem z monitorkiem porobić. O, teraz będzie działać. No, jeszcze raz. No, 4 MB RAMu niecałe. O!
No, brak pamięci w systemie. To znaczy, że coś jest z pamięcią RAM. Bo po ponownym uruchomieniu, po właśnie zainstalowaniu Microsoft Office 9.7 komputer, no taki błąd wyskakuje, nie da się nic z nim zrobić. Rzeczywiście ma 4 MB RAMu i 100 setka procesor tam pisało. No to sprawdzimy, co tam w nim siedzi. O. Tu jest procesorek. Taki. Pokażę, jakby ktoś nie wiedział, jak wygląda procesor. O właśnie, tak wygląda procesor. To jest na wejście socket 3. Aha. Coś żem znowu zepsuł. Aha, tak. No i tu jest pamięć RAM. O, jest pamięć RAMu. Wyciągnę, może pokażę, jak to wygląda to cholerstwo. Jest pamięć RAMu. Tak ona wygląda. Siemensa. O, jeszcze oryginalna tego komputera. Data 9.5, 11 miesiąc. No i fajnie. Trzeba będzie teraz dołożyć takiej samej pamięci RAMu. Tutaj są wypisane taktowania. Zaraz znajdziemy takie samo.
To nie jest to. O, to jest chyba to. No włożymy. Napakuję tamtej pamięci RAMu. To jest też to samo. Zobaczymy sobie dysk twardy. Czy coś tam z nim nie jest? To jest dysk twardy w kieszeni dyskowej. O, dysk twardy pół giga. Też oryginalny. Prawdziwy oryginał komputer, no. Ho, ho. Sprawdzimy, czy działa. O. Przelicza. 16 megabajtów pamięci RAMu ma. Tryb awaryjny się włączył. O, normalny damy. Jak pięknie zadziałał. Jeszcze tutaj mam nagraną muzyczkę na dyskietce, bo w 9.5 nie obsługuje MP3, to musi być starego typu jeszcze dźwięk. Sprawdzimy teraz z dyskietki.
Nie działa. Mamy odtwarzacz. No nie ma szans. Ale komputer działa. Nad tym dźwiękiem jeszcze popracujemy. I to by było na tyle. To ja żegnam się. Do widzenia. Widzimy się w kolejnym poradniku. Od teraz będę się zajmował tymi komputerami głównie. No i jak coś będę jeszcze innego dodatkowo naprawiał, to też nakręcę. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.